Halo?
Halo? Halo? Halo?
Halo?
Kalinowski z piętra niżej, mogę prosić mamę albo tatę? Halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry panu.
No witam.
Dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry. Halo?
No słucham, słucham.
Yy, Kalinowski z piętra niżej.
Kalinowski?
Tak.
Nie mogę sobie skojarzyć.
Kalinowski piętro niżej. Znów mi zalał pan łazienkę. Halo?
Ale u nas pan robi łazienkę?
Zalał pan łazienkę moją.
Co robi?
Za zalał pan łazienkę moją.
Łazienkę?
Zalał pan znowu drugi raz.
Co będzie?
Słucham?
Co będzie?
Co będzie?
No.
No to niech pan przyjdzie zobaczy straty.
Dobra.
Przyjdzie pan?
Przyjdę.
Nie przyjdzie pan.
Dobra.
Nie przyjdzie pan.
Dlaczego?
Drugi raz pan nie przychodzi już. Już było zalane raz.
Tak?
Tak.
Dobra, to ja się spytam tutaj.
Kogo się pan spyta? Ja pociągnę do odpowiedzialności. Bo świeżą łazienkę remontowałem. Cholera. Halo. Ha Halo?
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 Słucham.
Halo?
No słucham pana.
Kalinowski z piętra niżej się kłania. Znowu mi pani łazienkę zalała.
Skąd, skąd się kłania?
Znowu pani mi łazienkę zalała drugi raz i ja co dopiero remontowałem. I tym razem ja państwu tego na sucho nie puszczę.
Ale gdzie pan mieszka, że ja panu łazienkę zalałam?
Piętro niżej po panią.
Słucham?
Piętro niżej. Chyba nie wyżej, nie?
Piętro niżej nie mieszka Kalinowski, proszę pana.
No kto mieszka?
No to ja wiem, kto mieszka, nie muszę panu mówić.
Kalinowski z piętra niżej kłania się.
Idź pan. Cholery, tak.